Cześć! Ten filmik nie będzie dotyczył angielskiego. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o czymś innym i przedstawić Wam pewną wyjątkową osobę. Co się tak naprawdę liczy, co jest tak naprawdę ważne. Jeżeli zacząłeś oglądać ten filmik, ponieważ czasami też zastanawiasz się nad tym, co tak naprawdę jest w życiu ważne. Czy to są pieniądze, zdrowie, kariera, rodzina, sława. Różne rzeczy mogą przychodzić Ci do głowy. Ale dzisiaj spróbuję Ci odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę jest ważne. I jeżeli faktycznie weźmiesz to sobie do serca, uwierzysz w to i zaczniesz działać według tej reguły, zauważysz, że Twoje życie zacznie się zmieniać. Zaczniesz zauważać takie malutkie, magiczne momenty, które będą pojawiały się w Twoim życiu. W Twoim życiu i w życiu innych ludzi. Ale zanim przejdziemy do tego, chciałam Ci przedstawić pewną osobę. Ta osoba to Alek. W zasadzie powinnam powiedzieć, to był Alek. To był Alek w roku 2005, kilka miesięcy przed maturą. Miał wówczas 19 lat i dowiedział się, że ma guza mózgu. Straszna diagnoza, bardzo ciężki przypadek. Przeszedł kilka operacji. Niestety z ostatniej z tych operacji się nie obudził. Nie umarł. Zapadł w śpiączkę. Lekarze nie dawali mu szans. Nie było według nich nadziei na to, że się obudzi, ocknie i będzie mógł normalnie funkcjonować. Jednak Alek gdzieś wewnętrznie miał tę wolę walki i tę wolę życia. I obudził się ze śpiączki. To nie było tak, że obudził się tak, jakby się nic nie stało. Niestety. Jego nogi i ręce zostały porażone, a więc poruszanie nimi było bardzo ograniczone i utrudnione. Podobnie jak mówienie, albo podobnie jak coś, co nam wszystkim wydaje się takie normalne, takie naturalne, nie zwracamy na to uwagi, nie doceniamy tego nigdy, że możemy trzymać otwarte oczy. Alek ma z tym problem, ponieważ nerw poruszający mięśniami odpowiedzialnymi za zamykanie, otwieranie oczu również został porażony, więc ma on trudności z tym, żeby mieć otwarte oczy, żeby utrzymywać je otwarte. Tak jak powiedziałam, czy zastanawiasz się kiedyś nad tym w ciągu dnia, kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że o, fajnie, mam otwarte oczy? Alek obudził się ze śpiączki. No i co dalej? Mógł się poddać. Mógł usiąść na wózku i zacząć pytać, dlaczego mnie to spotkało. Mógł totalnie zamknąć się w sobie, w domu, nie wychodzić do ludzi. Pierwsze miesiące po tej chorobie, po przebudzeniu, nie były dla niego łatwe. Ale Alek podjął właściwą decyzję. Nie wybrał tego, o czym powiedziałam. Wybrał to, żeby walczyć o siebie. Wybrał to, żeby usprawnić swoje ciało. Wybrał właśnie tą walkę o dojście do jak najpełniejszej sprawności. Wkłada przeogromny wysiłek fizyczny w to, żeby móc się poruszać i żyć jak najbardziej swobodnie. Oprócz tego podjął wysiłek i zdał maturę. Wcześniej uniemożliwiła mu to choroba, potem śpiączka, ale kiedy się z niej wybudził, postanowił, że zda maturę. Nie siedzi w domu i nie czeka, aż coś spadnie mu z nieba. Pracuje. Po pracy, jeżeli pogoda dopisuje, wyjeżdża swoim wózkiem na dwór i jeździ, trenuje. Chociaż lekarz zapisał mu znacznie więcej godzin rehabilitacji tygodniowo, ze względów finansowych może sobie pozwolić tylko na jedną godzinę. Rok temu wielu ludzi przekazało mu swój 1% podatku, dzięki temu mógł pojechać na turnus rehabilitacyjny. Każdy taki turnus jest dla niego ogromnym krokiem ku uzyskaniu jak najlepszej sprawności. Alek walczy, Alek się nie poddaje, nie tylko walczy o siebie, ale co jest wspaniałe, bierze udział w różnych charytatywnych biegach i maratonach na rzecz innych niepełnosprawnych osób. A więc mimo tego, że sam jest osobą niepełnosprawną, to pomaga innym takim osobom. Mimo tego, że sam nie ma środków na to, żeby kupić sobie nowy wózek, biega w maratonach, dzięki którym zbierane są pieniądze dla innych osób, pomaga innym osobom. I to wydaje mi się jest niesamowite, ponieważ najważniejsze jest to, żebyśmy starali się pomagać innym nie jak zaczniemy więcej zarabiać, nie jak będziemy bogaci, tylko teraz. Zastanów się, jak teraz możesz pomóc na przykład Alkowi, bo to, co jest moim zdaniem najważniejsze, to jest dokonywanie właściwych wyborów. Zawsze masz wybór. Alek nie miał wpływu na to, że zachorował, ale on walczy i jeszcze w dodatku pomaga innym. A więc z jednej strony pomaga sobie, bo biegając trenuje, ale też swoim udziałem w tych różnych biegach i maratonach pomaga innym osobom. I to jest moim zdaniem naprawdę niesamowite. I dlatego postanowiłam przedstawić Wam Alka, ponieważ jest dla mnie osobą, która ma ogromną siłę walki i jest dla nas świetnym przykładem na to, jak można dokonywać prawidłowych wyborów. Przedstawiam Ci też Alka nieprzypadkowo. Przedstawiam Ci go, ponieważ dokładnie tak jak Ty, jest jednym z moich widzów. A zatem odpowiedź na pytanie, co tak naprawdę się liczy, jest taka, że liczy się to, aby dokonywać prawidłowych wyborów, aby wybierać po prostu bycie dobrym człowiekiem. Być może to brzmi banalnie, ale każdy z nas może być po prostu dobry. Pewnie nieraz słyszałeś, że świata nie zmienisz. Ale ja wierzę w to, że wszyscy razem możemy zmienić świat. I dzisiaj chciałabym Cię ogromnie zachęcić do tego, abyśmy razem zmienili świat Alka na lepszy. Jak to zrobić? Możesz przekazać mu 1% swojego podatku, jeżeli zarabiasz i odprowadzasz podatek. Jeżeli nie, jeszcze tego nie robisz, bo jesteś na przykład za młody, jesteś w szkole, poproś swoich rodziców. To jest naprawdę 5 minut, nawet nie, wystarczy wypełnić odpowiednie miejsce w wpisie, wpisać tam dane ze strony Alka, do której link znajduje się w opisie filmu na dole. Oprócz tego, że przekażesz ten 1%, czyli przekażesz coś, co i tak oddajesz. Ty oddasz tyle samo, po prostu urząd skarbowy dostanie trochę mniej, ale za to przekażesz to na cel, na który naprawdę warto. Ale druga rzecz, do jakiej chcę Cię ogromnie zachęcić. Wpłać na konto Alka złotówkę. Jeżeli możesz, wpłać więcej, ale jeżeli nie, wpłać chociaż tę złotówkę. I być może teraz pomyślisz sobie, jedna złotówka, no czy ona zwariowała, przecież co to jest złotówka, tak? Koszty rehabilitacji, koszty nowego wózka to są ogromne koszty. Nie. To znaczy tak, to są ogromne koszty, ale ta jedna złotówka dla Ciebie to w zasadzie nic. Jeżeli zgubisz złotówkę, to czy będzie to dla Ciebie jakaś ogromna strata? Ale teraz wyobraź sobie, że chociaż połowa osób, które obejrzą ten filmik, wpłaci na konto Alka tę jedną złotówkę. Albo połowa osób, która subskrybuje ten kanał, wpłaci na konto Alka jedną złotówkę. Dla Ciebie to nic. W zasadzie prawie że nic. Ale razem możemy zdziałać naprawdę wiele. Możemy zmienić czyjś świat na lepszy. Możemy pomóc osobie, która pomaga innym. I możemy wesprzeć go w tych działaniach, żeby mógł jeszcze lepiej pomagać sobie i pomagać innym. Pamiętaj, że wszystko, co robisz dla innych, prędzej czy później do ciebie wróci. I nie tylko poczujesz się dobrze, bo zrobiłeś coś dobrego. Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze jeden bonus. Jeżeli dokonasz wpłaty na konto Alka, nieważne w jakiej kwocie, kwota nie ma tutaj znaczenia, wpłać tyle, ile możesz. Jeżeli nie możesz więcej niż złotówkę, to wpłać tylko złotówkę. Ale w tytule wpłaty wpisz swój adres e-mail. Alek będzie w Poznaniu na początku maja, ponieważ przyjeżdża na kolejny bieg. Wtedy będę miała też okazję spotkać się z nim i razem zrobimy dla Was filmik, w którym wylosujemy spośród tych wszystkich osób, które wpłaciły pieniążki na jego konto, wylosujemy dwie osoby. Te dwie osoby dostaną ode mnie 4 lekcje angielskiego zupełnie gratis. Opłaca się? Pewnie, że się opłaca, bo nie dość, że pomożesz komuś, Poczujesz się z tym lepiej, wesprzesz go w jego dążeniu do pomagania innym osobom, a także będziesz mieć szansę wygrania tych 4 zupełnie darmowych lekcji angielskiego ze mną. Pamiętaj, żeby to zrobić, wejdź na stronę Alka, tam masz wszystkie dane, link do strony znajduje się w opisie na dole i koniecznie pamiętaj o tym, aby w tytule przelewu wpisać swój adres e-mail. Dzięki temu będziemy mogli się z Tobą szybciej skontaktować. Jesteś częścią wspaniałej społeczności, która może zmienić czyjeś życie na lepsze. Razem możemy zdziałać naprawdę wiele, a potrzeba tak niewiele. Jedną złotówkę. Ode mnie to tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że dokonasz prawidłowego wyboru, bo dla Ciebie to też jest ważne. Do zobaczenia.